W części pierwszej pokazałem Wam Harry'ego, a teraz pokażę Wam resztę. Oto Sirius Black. Dwóch dementorów i wspomniany wcześniej jelonek. Teraz zaprezentuję Wam zestaw. Są też dwa drzewka stanowiące fragment lasu i kawałek terenu o tutaj. Drzewka są bardzo fajnie i kreatywnie zbudowane i fajnie, że w zestawie jest dużo roślinek. Tutaj mam jeszcze taki strzelacz. Mi ten zestaw bardzo się podoba. Mam nadzieję, że Wam również. Na koniec pokażę Wam elementy zapasowe. Dziękuję za oglądanie mojej recenzji i do następnego filmiku. Pa!